To jest na pewno przy, przyjemny element e, na końcu spotkania, natomiast e, dla mnie jakby to nie jest najważniejsze. E, ja już tych statuetek w PlusLidze sobie pozdobywałem i dla mnie najważniejsze jest to, żebyśmy grali jak najlepszą siatkówkę, taką, która, która podoba się kibicom. Chcemy stworzyć fajne widowisko zawsze. Myślę, że dzisiaj nam się to udało. I, no i w pełni, w pełni od, jakby oddaję ogromny szacunek Linusowi, ponieważ zasłużył dzisiaj sto procent na, na tą statuetkę. Był zawodnikiem, który, który w najważniejszych momentach trzymał, trzymał ten spokój i był siłą ofensywną tego zespołu. A najważniejsze jest to, żebyśmy się w tym sezonie uzupełniali, żebyśmy wszyscy byli zdrowi. Mamy kapitalną drużynę, a, złożoną z chłopaków, którzy zawsze zostawiają serducho na, na każdym treningu. A, świetnego trenera, cały, cały sztab. No, ja jestem bardzo szczęśliwy, że jestem w tym miejscu i myślę, że długo czekałem na to, żeby tutaj e, przyjechać do, do, do Warszawy. E, no i też chyba długo czekałem na to, żeby wygrać trzy zero w Zawierciu. <laughs> Tak, oczywiście, jeżeli, zawsze tak jest, że jeżeli przychodzi nowa, nowa persona, to a, gdzieś tam są te komentarze, spekulacje, czy faktycznie to jest odpo- od, odpowiedni człowiek na odpowiednim miejscu. Natomiast e, ja od początku wiedziałem, że jest to dobry człowiek o dobrym sercu, a mający, e, mający dużą wiedzę na temat siatkówki, kochający siatkówkę, a, i to tak naprawdę pokazuje, że e, gramy też siatkówkę, która, która się ma podobać kibicom i e, życzyłbym sobie tylko, żebyśmy byli zdrowi, bo to jest najważniejszy sezon, jest długi, dużo jest tych spotkań, więc e, to będzie kluczem, ale nie tylko nam, ale jakby wszystkim zespołom życzę, życzę dużo zdrowia, bo e, jak będzie to zdrowie, to będziemy grać e, e, dobrą siatkówkę i pokazywać e, to również w telewizji, bo pamiętajmy, że ta liga została też stworzona dla kibiców, którzy dają nam świetne e, wsparcie, czy to z jednej, czy z drugiej strony i gramy również dla nich, więc staramy się zawsze grać tak, żeby się wszystkim podobało.
Szkoda, szkoda tego drugiego seta, bo myślę, że, że mieliśmy swoje szanse, ale ogólnie e, Warszawa zasłużenie wygrała. Myślę, że w każdym elemencie była e, lepsza od nas. Znamy się już e, z niektórymi kilka dobrych lat, ale tak oni mnie znają, tak jak ja też ich znam. Eee, co mogę jeszcze powiedzieć? No tak jak mówię, no gratulacje dla, dla ekipy z, z Warszawy, zasłużenie wygrali. Nie, nie, myślę, że nie ma na to rzucać winy. Eee, ostatnie treningi fajnie wyglądały. Eee, teraz czas, żeby dalej, dalej dobrze trenować i żeby ta forma szła do góry, bo na pewno mamy rezerwy.
Jest to inny klub, zupełnie inny klub niż, niż ja go zostawiałem, tak nazwijmy.
Ale też powrót, bo na pewno powrót do domu i tutaj chyba powroty to bardziej, bardziej w tym kierunku, że, że jestem w domu, że, że po treningu jestem w domu, że jak przychodzi weekend, to nie muszę jechać do domu. Jest to super na pewno uczucie i,
Jakby jakość samej gry jeszcze na pewno nie.
i w tym kierunku jest to debiut.
Że cały czas oczywiście, ale będziemy
E, powrót, przepraszam. Myślę, że już troszkę e, zatrybiliśmy, nazwijmy to już na pewno rozegrany jeden mecz to jest, to jest przewaga. E, tutaj też duża pompa, pierwszy mecz sezonu u siebie, e, wcześniej prezentacja, e, więc myślę, że, że to na pewno była nasza duża, duża, duża przewaga, że już ten jeden mecz zagraliśmy. Myślę, że blok obrona tutaj e, bardzo dobrze, dużo wybloków, dużo, dużo bloków, bardzo dużo obron od samego początku, na pewno z, z tak grającą drużyną jak my dzisiaj e, bardzo, bardzo trudno się, się gra przeciwnikowi, e, ale jeszcze myślę, że są rezerwy. Jeszcze kilka akcji mogłoby być lepszych, więc, więc to dobrze, to dobrze.